Drodzy miłośnicy wydarzeń kulturalnych, wydarzeń artystycznych, wszelkich koncertów e, muzycznych, oczywiście, jeżeli koncert wiadomo, że muzyczny, związany również i z poezją, z literaturą, czyli z ważnym przekazem tekstowym. Serdecznie zapraszam na kolejną jubileuszową już edycję, czyli dziesiątą edycję festiwalu Pieśniarze Niepokorni, e, który odbędzie się trzeciego grudnia w Starym Klasztorze we Wrocławiu, Starym Klasztorze, czyli bardzo znanym miejscu wydarzeń muzycznych we Wrocławiu. trzeciego grudnia, godzina osiemnasta. Jak zwykle na Pieśniarzach Niepokornych wyjątkowi artyści. Również w tym roku wystąpi legenda muzyki polskiej Martyna Jakubowicz, bardzo charakterystyczny aktor Lech Dyblik, to Bartosz Kalinowski, który przyjedzie z samego Trójmiasta do nas, Pudełko Zapałek oraz Wika i Maciej Kałamarscy. Serdecznie, serdecznie zapraszam. Przybywajcie na to wyjątkowe wydarzenie, jakim jest Festiwal Pieśniarze Niepokorni we Wrocławiu. Zapraszam.